C'est le centième Bricomarché qui est euh, ouvert euh, cette année euh, et avec un objectif, on est quatrième distributeur euh, du D N I et on est leader du D N I dans le supermarché du bricolage.
Przede wszystkim to siedem procent udziału w rynku. Jesteśmy czwartym dystrybutorem, jeśli chodzi o rynek sklepów Dom i Ogród i liderem, jeśli chodzi o sklepy typu supermarket.
Alors sur l'activité, ça nous, on amène une offre différente, on amène des emplois et on amène et un positionnement prix qui est conforme à toute la Pologne et à la fois chez Intermarché et chez Bricomarché, un très bon positionnement prix pour nos clients.
Przede wszystkim oferta, która będzie wyjątkową ofertą, po drugie zatrudnienie będziemy dawali tutaj właśnie w regionie, no i po trzecie pozycjonowanie cenowe, które będzie dobrym pozycjonowaniem nie tylko w przypadku Bricomarché, ale również Intermarché.
Ah, parce que c'est pas simple le développement, hein. Il faut trouver des terrains, il faut trouver des bons sites.
Na początku przede wszystkim zawsze musimy znaleźć teren, który będzie dobrym terenem dla nas.
Euh, et puis effectivement, on est un groupe qui, euh, qui est plutôt dans le, dans le sud-ouest de la Pologne, de Poznań.
W tej chwili rozwój naszej sieci w Polsce to przede wszystkim część południowo-zachodnia.
Et après, on avance petit à petit, mais parce qu'il y a des contraintes logistiques, il y a des contraintes de livraison.
Teraz chcemy się skupić na innych terenach, chcemy się również pomału rozwijać tutaj, ale ten rozwój będzie bardzo spójny na pewno.
Donc effectivement, on essaye d'avoir un développement le plus cohérent possible en termes de, de, d'axes logistiques et de livraison.
trzysta ósmy sklep Muszkieterów w Polsce. Ten sukces jest możliwy do osiągnięcia dzięki modelowi, który posiadamy, który jest oparty na niskich cenach i na bliskości. Od ponad czterdziestu lat tworzymy silną i gęstą sieć sklepów. Także na przykład we Francji nasze sklepy znajdują się średnio co siedemnaście kilometrów. I myślę, Patryku, że mówiłeś o tym dzisiaj rano i nie ukrywam tego przed wami, że takie same ambicje mamy też w Polsce. Krzysztof Szymański, którego sklep poznajemy dzisiejszego wieczoru, bardzo dobrze świadczy o tym, czym jest grupa. Jesteśmy europejską grupą dystrybutorów, budowaną przez niezależnych przedsiębiorców, ale też współzależnych, dlatego że to oni wszyscy są współwłaścicielami i to oni są odpowiedzialni za ich wspólne przedsiębiorstwo.
Car ils sont copropriétaires et responsables de leur entreprise commune.
Zatrudniamy na dzisiaj dwudziestu dziewięciu pracowników. Sala sprzedaży jest dwa tysiące metrów kwadratowych. Na tej powierzchni mamy dwadzieścia cztery tysiące asortymentu. Mamy cztery działy: dział dekoracja, dział ogród, dział majsterkowanie i dział budowlany. Każdy dział jest jakby taką osobną enklawą, na której pracownicy pracują i zaspokajają potrzeby klientów, którzy tutaj mieszkają w Sandomierzu. Jest to też ciekawe, jakby, ciekawe te działy, dlatego że Przyciągają rodziny, przyciągają małżeństwa, gdzie panie idą na dekoracje, panie idą na ogród, a panowie majsterkowanie, bo też mamy dział majsterkowanie i dział budowlany, to coś dla panów, którzy remontują, budują, znajdą coś dla siebie, wszyscy. Myślimy, że wszyscy. Mamy bardzo, naprawdę to bardzo dużo firm polskich, polskich producentów, którzy produkują dla nas. Nie tylko, bo też sprzedają dla innych sieci, ale, ale są związani z nami, współpracują z nami od wielu, wielu lat. Jeżeli mamy dwadzieścia cztery tysiące, to gdzieś z dwadzieścia tysięcy jest, jest polskich produktów. Zresztą to widać, bo każdy produkt jest opisany i są działy, że dziewięćdziesiąt pięć procent jest polskich produktów. Promocje są raz na dwa tygodnie. My jesteśmy jakby nastawieni na dobrą cenę i na dobrą obsługę i to będzie nas wyróżniać. I myślę, że jeżeli klienci będą dobrze obsłużeni i przyzwyczają się do tego sklepu, to my również będziemy zadowoleni. Sklep jest otwarty cały tydzień. Od poniedziałku do soboty będzie od godziny siódmej do dwudziestej, w niedzielę od dziesiątej do osiemnastej.
Jesteśmy silnie związani z rzeczywistością społeczną, gospodarczą kraju, w którym prowadzimy działalność. Nasze zobowiązania dotyczą nie tylko kwestii ekonomicznych czy gospodarczych, ale również kwestii związanych z ludźmi. Jako dowód mogę podać działalność prowadzoną przez Fundację Muszkieterów w Polsce. W szczególności myślę o działaniach takich jak finansowanie budów placów zabaw dla dzieci czy konwój muszkieterów, który pozwala nam pomóc tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Myślę również o akcjach dotyczących prewencji raka piersi czy promowaniu zbiórki krwi. A tutaj, jeśli chodzi o miasto Sandomierz, Fundacja Muszkieterów wsparła je w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy miasto przeżywało powódź. Udzieliliśmy wtedy wsparcia w postaci czterdziestu tysięcy metrów kwadratowych paneli, które zostały przekazane miastu i okolicznym gminom, tak żeby móc pomóc w odnowieniu zniszczonych mieszkań.
Ja pierwszy raz kon- miałem kontakt z grupą muszkieterów, a może nie tylko ja i całe miasto, w dwa tysiące dziesiątym roku podczas powodzi, gdzie grupa muszkieterów nas wspomagała tym wszystkim powodzianom. Za to jeszcze raz chciałem z tego miejsca serdecznie podziękować. A panu Krzysztofowi Chciałem tutaj szczególnie podziękować za to, że ta setka jest w Sandomierzu. Z pewnych względów się cieszę, bo każdy będzie się cieszył, że jest tak potężny sklep, tak doskonały wybór, bo ja już sam oglądając to nie wiedziałem, co mam kupić, bo nawet i sprzęt wędkarski jest, także cieszę się z tego. Niemniej jednak, panie Krzysztofie, na pana ręce chciałem złożyć pięćdziesiąt srebrnych kadłubków, bo Sandomierz w dobie kryzysu się kiedyś ratował, wydał monetę własną i prosiłbym, aby pan przyjął to na szczęście.
Przecudowny suwenir, tak.
Pozwól, że wręczę Ci szpadę, która jest symbolem jedności muszkieterów i która jest dowodem również o walkę jak najlepszych efektów dla klientów, którzy będą odwiedzać Twój sklep.
No i Państwo, twardy mężczyzna, ale widać wzruszenie na twarzy Krzysztofa. Wielkie brawa! Moment symboliczny, najważniejszy podczas tej ceremonii. Przekazanie szpady. Jak rzekł pan Janusz, w walce o jak najniższe ceny i jak najlepszą usługę.
Gratuluję sandomierzanom doskonałego miejsca robienia zakupów, a władzom miasta i starostwa zwiększonych wpływów z podatku. I wreszcie gratuluję panu Krzysztofowi doskonałego miejsca, sukcesu i życzę sukcesu w przyszłości. Bardzo gorąco gratuluję.
Wielkie brawa, szanowni Państwo.
Mamy jeszcze jednak jeden problem do rozwiązania. Nie możemy otworzyć sklepu bez pozwolenia na użytkowanie. No to cóż, to jest ta niespodzianka, Krzysiu. Udało się jednak. Wobec tego to na twoje ręce składam dzisiaj.
Brawa, moi drodzy, to miał stać w przyszłym tygodniu.
Myślę, że
Gratuluję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania, panu Krzysztofowi, tego dzieła i żeby to dzieło przynosiło jak najlepsze owoce, żeby wszyscy byli z tego zadowoleni i to dobro wzrastało nie tylko w wymiarze materialnym, ale także duchowym. Pomódlmy się o Boże błogosławieństwo dla wszystkich, którzy brali udział w powstaniu Bricomarche, tego setnego obiektu w naszym kraju, jak też i dla tych, którzy tutaj będą pracować i będą korzystać z usług państwa placówki.
A trzecia rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to zaprosić wszystkich za trzy lata, bo za te trzy lata będziemy otwierali dwusetny punkt sprzedaży Brico. Jeszcze kilka lat temu wydawało się to nierealne, a myślę, że dzisiaj wszyscy doskonale jesteśmy świadomi tego, że możemy to zrobić.
Et nous allons le faire.
I zrobimy to.